Hej, to ja Karolina. Prowadzę dla Was kurs przygotowujący do egzaminu gimnazjalnego z matematyki. Dzisiaj opowiem trochę już o liczbach wymiernych i niewymiernych, chociaż już wszystkie poznaliśmy. To znaczy wiemy, że liczby wymierne to te, które możemy przedstawić za pomocą ułamka, a niewymierne to wszystkie pierwiastki, których nie damy rady już obliczyć. No ale jak to jest z tymi wszystkimi liczbami? Jak na przykład mamy liczby całkowite, jak je dodajemy, czy jak je odejmujemy, albo jak mnożymy. Zajmijmy się dodawaniem. Tu jest już bardziej uproszczona postać, ale spójrzmy na tą poniżej. Jeśli chcemy dodać do siebie cztery liczby ujemne, czyli chcemy do minus 1 dodać minus 3, do tego jeszcze dodać minus 8, dodać minus 4 i powiedzieć, jaki to będzie wynik, to wystarczy, że po prostu te nasze plusy nam się usuną i zostaną nam same minusy, czyli to będzie wyglądało tak jak tutaj powyżej, minus 1 odjąć 3, odjąć 8, odjąć 4 i to będzie równe minus 16. I jak to odejmujemy? Wiemy, że odejmowanie działa w ten sposób, to znaczy może tak, jeżeli mamy oś liczbową i coś dodajemy, to znaczy, że idziemy w tą stronę, coraz powiększamy naszą liczbę. Jeżeli coś odejmujemy, no to pomniejszamy, czyli idziemy w stronę lewą. Ale jeżeli dodajemy liczby ujemne, to znaczy, że odejmujemy. Czyli to nasze dodawanie liczb ujemnych będzie szło w tą stronę lewą, tak jak dodawanie, a natomiast odejmowanie liczb ujemnych to będzie dodawanie. Zaraz powiem, jak to lepiej zapamiętać, ale najpierw jeszcze taki mały przykład. Minus 1 dodać minus 7 to jest inaczej minus 1 odjąć 7, a to jest równe minus 8. Można sobie wyobrazić, jak po prostu mamy na tej osi liczbowej gdzieś minus 1 i musimy przeskoczyć o 7 miejsc do tyłu, czyli minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, minus 7 i jeszcze jedno minus 8. No dobrze, a żeby było prościej, to po prostu mamy dwa minusy, czyli od liczby ujemnej jeszcze musimy coś odjąć. To znaczy, że wystarczy, że dodamy te dwie wartości, czyli 1 plus 7 to jest 8, no i że to jest na minusie, to zapisujemy to wszystko z minusem. No ale jeszcze taki przykład, kiedy mamy minus 1 odjąć minus 7. To inaczej będzie minus 1 dodać 7, a to będzie 6. Od minus 1 po prostu też na oś widzimy. Mamy minus 1, przeskakujemy o 6 miejsc w prawo, czyli 0, 1, 2, 3, 4, 5 i jeszcze jedna liczba 6, czyli dochodzimy do szóstki.
No a inaczej po prostu można zamienić kolejnością nasze działanie, to znaczy tak jak plus tutaj nam stoi przy siódemce, to on przy siódemce zostaje, minus stoi przy jedynce, to on przy jedynce zostaje. Inaczej zapiszemy to nasze działanie jako plus 7 odjąć 1. No a to już łatwo policzyć, to jest po prostu 6, czyli wynik tego działania i tego działania nam się zgadza, co znaczy, że to było to samo działanie, skoro mamy te same liczby. No ale żeby to lepiej zapamiętać, to pamiętamy o tym, że dwa minusy dają plus, czyli jeżeli na przykład tutaj w przymnożeniu szczególnie, to znaczy tutaj mamy plus i jeszcze minus, no to te plusy nam się usuwają, ten plus nam się usuwa, zostaje sam minus. Tu mamy minus i jeszcze jeden taki, jeszcze jedna kreska, ona się nakłada, więc mamy plusa. Jak to wygląda w takich działaniach? To znaczy, jeżeli mamy minus liczbę ujemną, czyli chcemy mieć liczbę ujemną na minusie, to wyjdzie ona nam na plusie, to znaczy mamy dwa minusy i pamiętamy o tym, że dwa minusy dają plus. To znaczy te dwa minusy, ja sobie zawsze to tak wyobrażam, że mamy takie beleczki. I tutaj akurat mamy dwie belki i one się zawsze nakładają tak, że jedna idzie tak, kolejna kładzie się na nią, potem jeszcze jedną dokładamy tak i kolejną znowu, i kolejną tak i jeszcze tak, tak, aż do końca, aż nam zabraknie tych beleczek. I w zależności od tego, czy jest parzysta liczba tych beleczek, czy nieparzysta liczba tych beleczek, to mamy plus albo minusa. No i jak widzimy, skoro mamy dwa minusy, a wiemy, że dwa minusy dają plusa, to znaczy dwa minusy to liczba będzie dodatnia, czyli tak jak tutaj ułożyliśmy dwie belki, jest plus, a jeżeli byśmy mieli na przykład trzy minusy, to znaczy, żebyśmy położyli jedną belkę, drugą belkę i jeszcze jeden minus tutaj, więc to już nas nie obchodzi, zostaje nam sam minus. Czyli patrzymy na znak, który wychodzi nam na końcu. No dobrze, w każdym razie dwa minusy dają plusa, czyli mamy plus 2, to zapisujemy jako 2. Tu znowu w mnożeniu mamy minus 5 razy minus 6. Ja proponowałabym to robić w ten sposób, że najpierw po prostu traktujemy te liczby jako liczby dodatnie, czyli mamy 5 razy 6. 5 razy 6 to 30. Ale teraz, dobrze, zapisujemy wynik i teraz musimy jeszcze określić, jaki znak będzie miało to nasze działanie, ten nasz wynik. I patrzymy teraz na te nasze beleczki, czy te nasze po prostu minusy. Mamy minus i minus, czyli mamy dwa minusy, wiemy, dwa minusy dają plusa, bo kładziemy jedną belkę na nią drugą, mamy plus, czyli zostawiamy samo 30, już tego plusa nie musimy pisać w wyniku. Z kolei tutaj mamy minus 2 razy 7, czyli 2 razy 7 to będzie 14.
Mamy tylko jedną belkę, czyli musimy dopisać jeszcze przed tą czternastką minusa, czyli naszym wynikiem jest minus 14. No i jeszcze mamy jedno działanie, mamy minus 5 razy minus 1 druga razy minus pierwiastek z 3. No i znowu najlepiej zrobić to w ten sposób, że wymnożymy te wszystkie trzy liczby, zapominając o tych minusach, które przed nimi stoją. Czyli 5 razy 1 druga to 5 drugich, razy pierwiastek z 3 to 5 pierwiastków z 3 przez 2. I teraz liczymy belki. Mamy 3, czyli 1 druga trzecia. Zostaje nam minus, czyli minus musi stać przed naszym wynikiem. A gdyby, może napiszmy sobie jeszcze jedno działanie, bardzo podobne do tego powyżej. Gdybyśmy mieli minus 3 razy pierwiastek z 2 i razy minus 1 piąta, no to normalnie, tak jak wcześniej w powyższych przykładach robiliśmy tak, że mnożyliśmy wszystkie te nasze liczby zapominając o minusach, tak tutaj wymnożylibyśmy 3 razy pierwiastek z 2, czyli już mamy 3 pierwiastki z 2 i razy 1 piąta, czyli 3 pierwiastki z 2 przez 5. I teraz powinniśmy zastanowić się, jaki będzie znak. To znaczy widzimy, ile tu mamy tych minusów, ile tych beleczek. To jest tylko przy 1 piątej, czyli mamy minus 1 piąta to jedna belka i minus 3 to druga belka, a wiemy, że dwa minusy dają plusa, czy te dwie belki dają nam plusika, czyli zostawiamy po prostu znak dodatni, czyli możemy nic nie pisać. Nasz wynik to 3 pierwiastki z 2 przez 5. No i teraz jeszcze jedna ważna rzecz. Kolejność wykonywania działań. O czym trzeba zawsze pamiętać, kiedy mamy jakieś bardziej złożone działania, jak na przykład to, czy to tutaj. Pamiętamy, że, to znaczy musimy zapamiętać, że na początku zawsze wykonujemy działania w nawiasach. Jeśli mamy tych nawiasów 5, to zaczynamy od tego nawiasu, który jest wewnątrz, najbardziej wewnątrz całego działania. Później zajmujemy się potęgowaniem i pierwiastkowaniem, czyli na przykład nawet jeżeli mamy w nawiasie jakieś działanie złożone, to zajmujemy się najpierw potęgowaniem i pierwiastkowaniem, dopiero później jest mnożenie i dzielenie i na końcu dodawanie i odejmowanie. No i jak to będzie wyglądało w praktyce? Spójrzmy na nasz pierwszy przykład. Mamy 5 razy 2 nawiasy. W pierwszym pierwiastek z 2 minus 3, w drugim pierwiastek z 2 minus 1. Dodać 6 razy nawias, w którym mamy 1 druga minus pierwiastek z 3 czwartych razy 2. No i wykonujemy teraz działania po kolei, czyli zajmijmy się najpierw pierwszym członem.
5 razy nawias i teraz w tym nawiasie będzie wynik naszego mnożenia dwóch nawiasów. Ale jak mnożymy dwa nawiasy? Dwa nawiasy mnożymy w ten sposób, że mnożymy każdy składnik z jednego nawiasu przez każdy składnik z drugiego nawiasu. To znaczy, najpierw mnożymy ten pierwiastek z dwóch przez ten pierwiastek z dwóch. Czyli coś takiego. No pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch to 2, czyli zapisujemy wynik. Teraz ten pierwiastek z dwóch, ten sam, musimy pomnożyć jeszcze przez jedną część tego drugiego nawiasu, czyli mamy pierwiastek z dwóch razy minus 1, co daje nam minus pierwiastek z dwóch i zapisujemy dalej w naszym nawiasie, w naszym tym wyniku pośrednim. Teraz już ten pierwiastek z dwóch z pierwszego nawiasu jest całkowicie już załatwiony, już spokojnie zajmujemy się nim. Zajmiemy się teraz minus trójką. Mamy teraz minus 3 razy pierwiastek z 2, czyli to jest minus 3 pierwiastki z 2, zapisujemy i jeszcze zostaje nam minus 3 razy minus 1, no i 3 razy 1 no to 3, jeszcze mamy znowu dwie beleczki, czyli te dwa minusy, co daje nam plusa, czyli zapisujemy plus 3. No i teraz możemy przejść do kolejnego członu, czyli przypisujemy naszą szóstkę, przez którą mnożymy nawias, a w nim jedną drugą przepisujemy, nic na razie z nią nie zrobimy. Zajmujemy się tym naszym pierwiastkiem. O, tu mamy mały błąd, przepraszam. Mamy... skoro mamy pierwiastek z 3 czwartych, to znaczy, że możemy ten pierwiastek rozdzielić na mianownik i na licznik. To znaczy, pierwiastek z 3 czwartych będzie równy pierwiastek z 3 przez pierwiastek z 4, a to wiadomo, że to jest równe pierwiastek z 3 przez 2. I to jest już nasz wynik, który zapisujemy tutaj. Teraz jeszcze musimy wymnożyć to przez dwójkę. No i dalej, jak to będzie wyglądało? Znowu zajmujemy się najpierw pierwszym członem, czyli 5 razy nasz nawias, w którym już sumujemy wszystkie wyrazy podobne. To znaczy 2 plus 3 to będzie 5, a minus pierwiastek z 2 i minus 3 pierwiastki z 2, to będą razem minus 4 pierwiastki z 2. No i to zapisujemy i zajmujemy się drugim członem, w którym mamy teraz tak. 6 razy 1 druga minus, i teraz tu musimy poprawić ten mój błąd. Mieliśmy tutaj pierwiastek z 3 przez 2 razy 2. No i teraz możemy to skrócić. I jak skracamy? Po prostu szukamy wspólny dzielnik. Jeżeli znajdziemy, to świetnie, możemy te dwa wyrazy, to znaczy licznik i mianownik, możemy podzielić w mnożeniu. Jedynie w mnożeniu możemy podzielić przez tą samą liczbę. I tutaj na przykład możemy tą drugą liczbę zapisać jako 2 przez 1, czyli mamy dwa ułamki.
I patrzymy, że nasz mianownik z tego ułamka i ten mianownik z tego ułamka dadzą się podzielić przez 2. Czyli po prostu dzielimy to przez 2, zostaje nam 1, to przez 2 zostanie nam 1, czyli zostaje nam sam pierwiastek z 3. No i dalej ile to będzie równe? Więc najpierw tutaj już nic nie damy rady zrobić z tym nawiasem. W związku z tym musimy tą piątkę, która stoi przed nawiasem, wymnożyć przez każdy człon, przez każdy składnik naszego nawiasu. To znaczy 5 razy 5, 25 i odjąć 5 razy 4 pierwiastki z 2, czyli 20 pierwiastków z 2. I dodajemy do tego, już tutaj możemy akurat to pominąć, to znaczy zapiszemy to w bardziej prawdziwy, prawidłowy sposób, to znaczy tutaj w nawiasie nie będziemy mieli takiego ułamka, tylko to będzie 6 razy i tak samo możemy to już przepisać, 1 druga minus pierwiastek z 3. No i to dalej będzie równe. Przepisujemy nasze 25 minus 20 pierwiastków z 2, bo nie damy już rady tego dodać. I teraz możemy zająć się tym, co tutaj będzie. I tutaj nam wyszły troszkę nieprawdziwe rzeczy. To znaczy, zrobimy to na bieżąco po prostu. Mamy 6 razy i znowu musimy szóstkę wymnożyć przez każdy składnik z naszego nawiasu. To znaczy 6 razy 1 druga to 6 przez 2. No i to możemy znowu skrócić, czyli szukamy takiej liczby, takiego dzielnika, który będzie wspólny dla szóstki i dla dwóch. Jeśli mamy 6 przez 2, to widzimy, że szóstka jest liczbą parzystą, dwójka jest liczbą parzystą, więc dzielimy obie, zarówno licznik, jak i mianownik przez 2. To znaczy 2 przez 2 to 1, 6 przez 2 to 3, czyli zostaje nam sama trójka. Tak, tutaj możemy, o przepraszam, tutaj dodajemy trójkę i zostaje nam jeszcze 6 razy minus pierwiastek z 3. To znaczy, że po prostu mnożymy szóstkę razy minus pierwiastek z 3, to znaczy, że musimy odjąć 6 pierwiastków z 3. No i dalej już przepisujemy jeszcze raz na czysto nasz wynik, czyli 25 minus 20 pierwiastków z 2, dodać 3 minus 6 pierwiastków z 3, a to będzie równe, dodajemy wyrazy podobne, czyli 25 dodać 3 to 28, odjąć 20 pierwiastków z 2 i odjąć 6 pierwiastków z 3. I to jest już nasz wynik naszego działania, gdzie skorzystaliśmy, patrzyliśmy uważnie na kolejność wykonywania działań w działaniu, nie w przykładzie. Dobrze, jeszcze mamy jeden przykład. Tym razem tutaj mamy jeszcze potęgowanie, no i pierwiastkowanie też, ale chyba nie bardzo, tam bardziej. Dobrze, mniejsza z tym. W każdym razie nasz przykład kolejny wygląda tak. 10 do kwadratu razy 3 minus 5 w nawiasie dodać 2 razy nawias. 1 przez 6 razy 3 odjąć pierwiastek z 7, dodać pierwiastek z 5 do kwadratu, to będzie równe i teraz tak. Tutaj możemy od razu najpierw spotęgować tą liczbę, czyli to będzie 100, i pomnożyć przez już wykonane działanie tu w tym nawiasie, czyli 3 minus 5 to będzie minus 2, czyli zapisujemy 100 razy minus 2. I dodajemy do tego nawias, albo dwa razy nawias nawet, z wykonanymi już działaniami. To znaczy tutaj mamy 1 przez 6 razy 3. No i znowu możemy to skrócić, czyli 1 razy 3 przez 6, czyli to będą 3 szóste. No i widzimy, że jeżeli 3 podzielimy przez 3, to będzie 1, a 6 podzielić przez 3 to będzie 2. Czyli otrzymujemy teraz 1 drugą, czyli uprościliśmy nasz ułamek. No i tak, i mamy tutaj 1 drugą i odejmujemy pierwiastek z 7, bo na razie nic z nim nie zrobimy. I jeszcze musimy dodać tu już wykonane potęgowanie, pierwiastek z 5 razy pierwiastek z 5 to 5. Czyli 5 nie przypisujemy. I teraz możemy wykonać nasze działania, to znaczy 100 razy minus 2, no to minus 200. Dodajemy do tego i teraz myślę, że prościej będzie najpierw wymnożyć naszą dwójkę przez każdy składnik z naszego nawiasu, a dopiero potem je dodać. Czyli najpierw mnożymy tą dwójkę przez 1 drugą, otrzymujemy 2 drugie, 2 drugie to wiadomo, że to jest postać jedynki, czyli samo 1, czyli dodajemy 1. Dodajemy do tego jeszcze 2 razy minus pierwiastek z 7, czyli minus 2 pierwiastki z 7 i jeszcze musimy dodać 2 razy 5, czyli 10. I teraz musimy jeszcze dodać wyrazy podobne. Otrzymujemy minus 189 minus 2 pierwiastki z 7 i to jest już nasz wynik końcowy. I jeszcze na samym końcu tej lekcji chciałabym powiedzieć o liczbach, które określamy mianem liczby pierwsze. To są takie dosyć specjalne liczby, ponieważ one mają wyłącznie dwa dzielniki. Czyli no jak tutaj skracaliśmy, widzieliśmy, że Na przykład liczba 6 jest liczbą, którą da się podzielić przez 1, da się ją podzielić przez 2 i wtedy otrzymamy 3, da się ją podzielić przez 3, otrzymamy 2 i da się ją podzielić też przez 6 i otrzymamy 1. Ale ona nie jest pierwszą, ona jest złożoną liczbą. A liczby pierwsze to tylko takie, które mają dwa dzielniki. To takie, które możemy podzielić przez 1. No wiadomo, że każdą liczbę możemy podzielić przez 1, bo jeśli podzielimy 101 przez 1, to nadal mamy 101. I takie, które możemy podzielić przez siebie, czyli 101 przez 101 to 1. I takich liczb też mamy bardzo dużo. Możemy lecieć od początku osi i ich szukać. Mamy najpierw 2. 2 jest podzielne przez 1, jest podzielne przez 2 i przez nic więcej. Z kolei 3 jest podzielne przez 1, przez 3 i przez nic więcej. Tak samo 5, 7, 11. Możecie znaleźć sobie więcej takich liczb pierwszych albo poszukać więcej informacji o nich. I co jeszcze? No, głównie ważna informacja taka, że jeżeli skracamy ułamki i mamy jakąś liczbę pierwszą, która jest większa od na przykład dwójki, gdybyśmy mieli 7 drugich, to niestety już nie uda nam się skrócić tego ułamka. No i to by było na tyle. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do kolejnych materiałów.